Cześć, witam Was ponownie w Królestwie Komiksowym Ojców Nerdów. Hej, dzisiaj na tapet, Miket, pozdrawiam, bierzemy najnowszą odsłonę Amazing Spider-Man Globalna Sieć. To, co jest napisane z tyłu, zawsze to jest takim małym wstępem do tego, co się dzieje w komiksie. Trochę czasami to oszukuję, bo zazwyczaj w tych zeszytówkach, nazwijmy to w zeszytówkach, nie jest jedna ciągła historia, tylko zazwyczaj są połączone jakieś opowieści, ale niekoniecznie tak wiążące się dokładnie ze sobą. Tak jest też w tym przypadku, bo jest to nawiązanie też do historii Zodiaka, z którym Spider-Man rok wcześniej się rozprawił i w tej chwili Zodiak siedzi i czeka. Jak sobie sięgniecie do poprzednich komiksów z The Amazing Spider-Man, to była tam historia z gościem, który znał przyszłość i mógł coś z tym zrobić, a Spider-Man mu w tym przeszkodził. Pojawia się we wcześniejszych historiach Anti-Venom pod postacią Flasha tymczasem i tutaj się także pojawia. Ale co jest ciekawe w The Amazing Spider-Man? Powrót starych, dobrych postaci w globalnej sieci. Przede wszystkim Mary Jane Parker. I to pracująca dla Alchemaxu, pracująca dla Stark Industries. Pojawia się Norman Osborn, dawno niewidziany. Pojawia się dobry Hobgoblin. Pojawia się Loki. Nie powiem wam w jakiej postaci, no powiem tak, że troszkę namieszał w domu doktora Strange'a. No i pojawia się symbiont. Tak, symbionty, jak wiecie, to jest moja ulubiona kwestia, jeśli chodzi o świat Spidermana. Pojawia się Carnage, ale w takiej kombinacji, której gdybym chciał, to nie mogę wam powiedzieć, bo zepsuję wam niespodziankę i będzie to po prostu bezczelny spoiler. The Amazing Spider-Man przywraca mi wiarę w historię o pająku. Pozdrawiam Huntera z tej strony, redakcyjnego kolegę, z którym mamy wspólne stanowisko, że po momencie The Superior Spider-Man mieliśmy wrażenie, że historia Petera Parkera powinna się troszkę skończyć już. Bo Peter Parker mający pod sobą wielkie konsorcjum, wielkie imperium, bogaty, korzystający z różnych nowinek technicznych, nie do końca nam pasował z originem tego chłopaka, który z Queens wyrósł, tego uczniaka, bardzo zdolnego nomen omen, a teraz prawie był jak Stark, można powiedzieć. Więc tutaj jest fajny zwrot akcji. Dan Slott, czyli pewna firma, jeśli chodzi o scenariusz, robi swoje i przywraca wiarę. Ja wiem, że w poprzednim filmie mówiłem, że moim ulubionym bohaterem w tej chwili jest X-23.
Spider-Man zawsze w moim serduszku od 93 roku, ale tu mi przywraca wiarę i w chęć śledzenia historii, ponieważ był już taki moment, że ja tylko z obowiązku The Amazing Spider-Man czytałem, a tutaj bardzo naprawdę ciekawie się kilka wątków rozwinęło. Ja pozwolę sobie pokazać Wam kilka graficznych smaczków, tak żeby Wam właśnie nie spoilować może. O, wspomniany Carnage, który się tutaj pokazuje i oczywiście co robi? No chlasta, chlasta, jak to Carnage, ale kto go tym razem nosi? No tego Wam nie mogę powiedzieć. Zasłonię może, o, tą postać, ale jest Carnage. Widzicie? Jest. No i oczywiście krwawy, chce skąpać miasto w krwi, flakach, jak to nasz dobry, krwawy symbiont. Bardzo serdecznie polecam tą historię The Amazing Spider-Man. Jak zwykle super wydanie polskie dzięki Klubowi Świata Komiksu Egmont, za co też bardzo dziękuję za podesłanie egzemplarza do recenzji. The Amazing Spider-Man Czerwony Alarm. Alarm. Wynikający z Carnage'a, wynikający z pojawienia się też goblinów, wynikający z tego, że w miejscu, gdzie powinien być Doktor Strange, jest ktoś inny. Serdecznie Was zapraszam do zapoznania się z tą historią. Ja tylko pokażę, co będzie następne po Czerwonym Alarmie, bo już jest zapowiedź od Egmontów wkrótce. Mianowicie będzie to historia Odejść z hukiem. Macie tutaj Carnage'a w trochę innym ujęciu. No i znowu nie mogę Wam powiedzieć, kto to jest, żeby Wam nie spoilować. Słuchajcie, bardzo Was zachęcam serdecznie. The Amazing Spider-Man, Czerwony Alarm, starzy, dobrzy znajomi wracają. Naprawdę, powtórzę to jeszcze raz, przywraca mi wiarę o ruszenie z kopyta na nowo z historią o naszym ulubionym pająku z sąsiedztwa, a za mną widzicie plakat w pokoju mojego syna, różne inkarnacje Spidermana, Miles Morales, Miguel O'Hara, Agent Venom. Także będę miał okazję wam, o, Iron Spider, pokazywać Wam jeszcze więcej, jeśli macie na to ochotę. Czekajcie na kolejne wydanie komiksowych opowieści ze świata ojców nerdów. Serdecznie zapraszam. Czytajcie The Amazing Spider-Man, Czerwony Alarm. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć!